Cześć, jestem Alicja i jestem kosmetologiem pracującym w Laser DeLux. Jak już wiecie, od 18 maja, od poniedziałku, otworzyłyśmy wszystkie nasze salony i serdecznie Was zapraszamy na zabiegi. W związku z tym chciałabym Wam przekazać 10 najważniejszych reguł, które musicie przestrzegać, aby wizyta odbyła się bezpiecznie. Pierwsza zasada brzmi: na wizytę umów się telefonicznie lub drogą online. Macie do dyspozycji Messengera, Instagrama, Facebooka, maile, również stronę internetową moment.pl. Od niedawna uruchomiłyśmy również płatność na tej stronie, więc możecie też z góry zapłacić na moment.pl. W dniu poprzedzającym zabieg zadzwonimy do Was, podpytać się, czy dobrze się czujecie, czy nie jesteście podziębione. Jeżeli wszystko będzie w porządku, zaprosimy Was na zabieg. Przechodzimy do trzeciej zasady. Pamiętaj, że jeśli masz niepokojące objawy, czujesz się źle, to mimo to, że do zabiegu masz jeszcze kilka dni, zadzwoń sam i przełóż swoją wizytę. Dbaj o siebie, jak i również o nas. Jeżeli telefoniczny test przejdziesz poprawnie, zaprosimy Cię na wizytę. I tutaj bardzo prosimy o przyniesienie swojego długopisu, ponieważ będziesz musiał wypełnić kartę przed zabiegiem. Na zabieg przychodź punktualnie. Na chwilę obecną wyłączyliśmy z użytku poczekalnię, dlatego jeżeli jesteś za wcześnie, poczekaj na zewnątrz. Przyjdź maksymalnie 5 minut przed rozpoczęciem zabiegu, aby wypełnić kartę przedzabiegową. Przed wejściem do salonu wyrzuć stare rękawiczki, zdezynfekuj i umyj sobie ręce. Maskę nosisz przez cały czas wykonywania zabiegu, chyba że wykonujemy zabieg w okolicy twarzy. Po wykonanym zabiegu zdezynfekuj sobie również ręce. Po wejściu do salonu zmierzymy Ci temperaturę termometrem bezdotykowym. Jeżeli temperatura będzie w porządku, przejdziemy dalej. Damy Ci również do wypełnienia wywiad medyczny, w którym będziesz musiał zaznaczyć, czy miałeś ostatnio kontakt z osobami zarażonymi, czy byłeś za granicą i tym podobne. Po wejściu do salonu staraj się dotykać jak najmniejszej ilości powierzchni. Dodatkowo na recepcji usunęliśmy wszystkie plakaty, gazety, które w tym przypadku również mogły stanowić źródło bakterii.
Podczas wizyty prosimy, abyście nie korzystali z telefonów komórkowych. Jak wiecie, znajduje się na nich dużo zarazków i bakterii, więc w trosce o nasze, jak i Wasze bezpieczeństwo po prostu pozwólcie im odpocząć. Zaprezentowałam Wam 10 najważniejszych reguł, które powinniście przestrzegać, będąc u nas w salonie. Bardzo, ale to bardzo prosimy Was, abyście je przestrzegali. Zapraszam Was serdecznie do nas na zabiegi.